Witamy Was w kolejnym odcinku serii Nieruchomości na Teneryfie.
Dzisiaj pierwsze podejście do tematu przeglądu nieruchomości. Nie bijcie nas, jeśli to tak w stu procentach jeszcze nie wyjdzie, bo to jest pierwszy raz, jak robimy coś takiego.
Także będziemy oglądać, ja będę komentować, a wnioski będziecie wyciągać sami.
A jaka jeszcze specjalna okazja dzisiaj, Emilka, jest?
Okazja jest taka, że kilka dni temu przekroczyliśmy próg tysiąc subskrybentów tutaj na YouTubie. Bardzo za to dziękujemy, cieszymy się, że coraz więcej Was przybywa, żeby oglądać nasze filmy. I z tej okazji wzniesiemy szybki toast, żeby po prostu było jeszcze więcej tych sypukcji.
No to na zdrowie.
<laughs> Pierwsza kategoria, jaką tutaj dzisiaj Wam pokażemy, to mieszkanie w kurorcie z basenem. No i mamy cenę dwieście dwadzieścia tysięcy euro.
Obniżoną o trzydzieści osiem tysięcy podobno.
Ale na to nie patrzcie, bo to jest taki trik agencji nieruchomości.
No tak. Tak, to jest taka McDonaldyzacja tutejszych ofert nieruchomości, że próbuje się robić taką pozorną promocję, a cena, jak wiadomo, jest taka, jaka na koniec wyjdzie między sprzedającym i kupującym.
<laughs> Mhm. Tak.
No ale załóżmy dwieście dwadzieścia tysięcy, macie tu, uwaga, jednosypialniowe tylko mieszkanie, siedemdziesiąt dwa metry,
Pierwsze, na co zwracajcie uwagę, to to właśnie, czy mieszkanie ma jedną sypialnię, czy dwie.
a czy zero.
Bo tak, bo to jest duża różnica.
<laughs>
Często jest tak, że te studia, takie kawalerki, potrafią być w cenie mieszkań dwupokojowych. Jak cofniemy się od plaży dosłownie o kilometr
dwieście dwadzieścia koła uważam, że to jest bardzo dużo za coś takiego. Razem z tym podatkiem dziesięć procent co najmniej, który będzie do zapłacenia, to już nam się robi dwieście czterdzieści tysięcy.
i za taką cenę zwróćcie uwagę, że standard tego mieszkania wcale nie jest dobry.
Nie jest wysoki.
To nie jest...
Łazienka była dramatyczna na przykład.
Mhm.
Wszystkie te inne pomieszczenia też takie nie najnowsze, bym powiedział. Kompleks też jest w takim bloku San Eugenio Alto, czyli to jest po drugiej stronie autostrady, że tak powiem.
Tak.
Nie jest to ta część przy plaży, tylko ta wyższa już jakby pod górkę.
Czyli? Mhm. Dokładnie. Takie samo mieszkanie bliżej plaży kosztowałoby pewnie z dwieście osiemdziesiąt, tak?
Jeszcze więcej. No albo powyżej trzystu spokojnie. No to jest najbardziej pożądany obszar Costa Adeje i to takie prawdziwe Costa Adeje, nie jakieś tam Tijoco, jak niektórzy piszą, że to Tijoco to jest Costa Adeje, nie jest. Widać, jak bardzo ten obszar jest nasycony, jak, jaki tam jest duży właśnie popyt na tego typu mieszkania.
Mhm.
A jeszcze inne pytanie Ci zadam, Emilka. Ile na przykład za wynajem takiego mieszkania byś mogła wziąć od turysty? Czy to się w ogóle opłaca jako inwestycja? dwieście czterdzieści tysięcy za, za dobę, ile byś za to wzięła?
Maks sześćdziesiąt euro.
Obłożenie, podejrzewam, by było niezłe w tej części wyspy.
No. Obłożenie to jest typu no, cały rok sto procent, bo to jest główny kurort.
Tak, bo w tym...
Tam trzeba by to było na kalkulatorze sprawdzić.
Wiesz co, nawet nie chcę mi się tego liczyć, ale to by było dużo lat. <laughs> Chciałbym tu wspomnieć o takim zjawisku, że zakładam, że jest to y, kategoria mieszkanie wakacyjne. Czytałem na Canarian Weekly chyba, że niektórzy właściciele, którzy mieszkali na stałe w tego typu mieszkaniach, dostawali jakieś mandaty. Dlatego ważne jest wiedzieć, co można robić na danym typie nieruchomości. Na przykład na terenie rolniczym też nie można na przykład mieszkać na stałe.
Mm.
I to jest podobna sytuacja, ale bardziej paradoksalna, no bo tu mamy prawdziwe mieszkanie i co, nie możemy w nim mieszkać? Także o takie rzeczy na pewno warto się dowiedzieć.
Myślę, że trzeba wszystkie dokumenty dokładnie sprawdzić, żeby się dowiedzieć dokładnie, jakie są wymogi w danym typie nieruchomości czy w danym kompleksie, bo te kompleksy funkcjonują też jak spółdzielnie mieszkalne.
Mhm. Mhm.
Czyli wiadomo, że każda spółdzielnia może mieć swój własny regulamin.
Jeśli mówimy tu już o spółdzielni mieszkaniowej, to może powiedz trochę o tym, ile się miesięcznie płaci za taką spółdzielnię i jeszcze jakie inne koszta trzeba doliczyć do takiego mieszkania.
Tak. Mhm. Bo wiem, że jak jest basen, to minimum się płaci około sto euro miesięcznie.
No stówkę tu można płacić na pewno.
Tak.
Na pewno by doszły do tego śmieci, podatek od nieruchomości katastralny płacony rocznie.
Mhm. Który akurat na Kanarach nie jest aż tak wysoki, bo z tego co...
Nie jest zbyt wysoki, chociaż to jest A D H, więc może być wyższy, trzeba by to sprawdzić.
Tak, tam może być najwyższy, bo to jest najbardziej oblegana gmina.
No i oprócz tego prąd na pewno jakiś dojdzie, nie?
No. We, we własnym zakresie.
pięćdziesiąt euro na osobę? Byłoby to rozsądne za coś takiego. Przejdźmy do czegoś innego.
Teraz widzicie totalnie przeciwną kategorię. Tak, działka pośrodku niczego, z tym, że jest to działka rus-, rustika, czyli rustykalna, a nie z przeznaczeniem na budowę.
Rustika.
No i zobaczcie, jaki trik tutaj ludzie robią.
No bardzo dużo ludzi stawia sobie domek drewniany, bo często to przechodzi. Ale pamiętajcie jedną rzecz. Tutaj macie też bardzo piękny opis, że to jest oaza spokoju i takie tam tysiąc czterysta metrów posiadłości.
Czyli to jest czternaście arów, no to taka nie najmniejsza działka.
Tak, nawet ma podłączoną wodę i że tam możecie sobie mieszkać, macie te karawany oraz domek drewniany.
Mm.
No i problem polega na tym, że jeśli na ten domek nie ma zezwolenia, co jest bardzo prawdopodobne, to nie dość, że możecie dostać karę, to mogą wam ten domek kazać zabrać albo w najgorszym wypadku go zburzyć.
Mhm.
I tak samo z tymi karawanami, niekoniecznie one mogą tam być, to wszystko zależy od przeznaczenia gruntu, czy to ma zezwolenia. Nie dajcie się często nabrać na takie piękne opisy i tak dalej, że tam wam agent powie, że oczywiście da się, nie ma problemu. Po zakupie nie ma czegoś takiego jak zwrot pieniędzy i ci ludzie na pewno wam nie pomogą, jeśli urząd miasta się do czegoś przyczepi.
I taki trik, jaki ostatnio powiedział mi Kanaryjczyk, to najlepiej iść samemu do urzędu, powiedzieć im numer działki i zapytać się, jaki jest status tej działki w urzędzie gminy. Wtedy po prostu pracownik urzędu gminy Wam powie, bo ostatnio jeden Kanaryjczyk tak zrobił, no i też i, i dowiedział się na przykład, że w zagospodarowaniu prze-, przestrzennym tej działki jest już za-, zapis, jest ujęte, że za dwa albo trzy lata kawałek tej działki ma być zabrany przez urząd gminy do budowy placu zabaw dla dzieci.
I, i co się ciekawego dowiedział?
Oczywiście.
Właściciel dogadał się już z urzędem, że odda czy sprzeda ten kawałek ziemi, albo już dostał za to pieniądze.
Mhm.
Wystawił tą nieruchomość na sprzedaż i nie mówi potencjalnym kupującym nic o tym fakcie.
Mhm.
Także na działce Rustika ogólnie nie buduje się nic.
Są jakieś pewne triki, wyjątki, zezwolenia, ale to musicie się doedukować z tego tematu. Jak będziecie szukać działki, zwracajcie uwagę na jej typ, czy ma wodę, czy ma prąd, czy są jakieś właśnie specjalne warunki w papierach, bo są działki pod tytułem ochrona krajobrazu, na której nie można zrobić absolutnie nic.
Mhm. Tak, to jest bardzo ważne. Nawet warzyw.
Tak, nie można.
Mhm. Teraz kategoria pod tytułem Okupas. Już pokrótce wcześniej mówiliśmy, co to jest, czyli nielegalni lokatorzy, którzy zajmują Waszą nieruchomość i wedle prawa nie możecie ich wyrzucić, bo takie jest kijowe prawo w Hiszpanii.
No albo raczej, że długo trwa zanim ich wyrzucicie, bo jakiś tam proces prawny do tego jest.
Tak.
Jedna rzecz, która od razu mi się rzuca w oczy, w opisie mamy napisane: przy wycenie nieruchomości zostało wzięte pod uwagę, że jest ona okupowana. I to jest, uwaga, miejscowość, którą polecam omijać szerokim łukiem, nazywa się El Fraile, zapamiętajcie to sobie.
Mhm.
Yy, ogólnie tam są bardzo tanie nieruchomości, ponieważ yy, tam jest zagłębie właśnie tych nielegalnych okupacji.
Mhm.
I uwaga, dwupokojowe mieszkanie w tej właśnie zacnej okolicy, sto piętnaście tysięcy, co podobno <laughs> jest promocją.
Tak, co podobno jest y, tanią ceną, y, co dla mnie osobiście jest kompletnym bullshitem, bo jeśli rzeczywiście tam są okupas, to to powinno kosztować czterdzieści tysięcy, żeby ktoś sobie, tak, żeby ktoś sobie kupił mieszkanie z okupas i nie wiadomo, kiedy ich się pozbędzie, może to trwać trzy lata w sądzie, y, więc jakim cudem w ogóle w ogłoszeniu jest napisane, że sto piętnaście tysięcy to jest promocja.
Się tego pozbyć po prostu. Mhm.
No jak my to widzimy, to po prostu y, wszystkie obelgi lecą y, i też śmiech. Bo to, bo to jest śmiech na sali, ale poka- prezentujemy Wam ogłoszenie, które normalnie jest wystawione na głównym portalu z nieruchomościami z całej Hiszpanii, czyli Idealista.
Tak. Powiedzieć Ci coś jeszcze bardziej śmiechowartego?
Tak, ja lubię bardzo śmieszne rzeczy słuchać. <laughs>
Nieruchomości tego typu nie da się zobaczyć w środku.
Tak, dokładnie, bo są tam nielegalni lokatorzy.
Nie wejdziecie tam do środka, więc
Tak, czyli kupujecie kota w worku, to jest coś na zasadzie jak aukcje y, bankowe w Polsce.
tak, tylko z dziesięć razy droższe.
Bo...
Rzecz jasna, hipoteki na to nie da się wziąć. To, co możecie zastać w środku, naprawdę potrafi zmrozić krew w żyłach. Widziałem zdjęcia czy filmy z takich właśnie przejęć po tych okupach, jak w końcu im ich się udało wywalić.
Tak.
W środku najczęściej jest absolutna demolka, włącznie z powybijanymi szybami w oknach, rozwalonymi kiblami i tego typu rzeczami, wszędzie śmieci, pobite nawet kafelki, więc
Mhm. Czy tak, z jednej strony mnie nie dziwi, że obecny właściciel chce to sprzedać, tak, bo, ma, bo jakby chce się pozbyć problemu, ale z drugiej strony, kto ma to kupić?
masakra. Tak.
Nie, nie wiem, pokażcie mi jedną osobę na tym świecie, która chciałaby to kupić.
Za tą cenę? Nie wiem właśnie.
Kolejna kategoria, czyli tak zwany gotowiec z lokatorami w środku, ale normalnymi lokatorami.
Mhm. Tak, ta sama wiocha i zobaczcie, tam była cena z Okupas sto piętnaście tysięcy, tu mamy teoretycznie wynajęte mieszkanie za osiemdziesiąt osiem tysięcy. Też jest większe, ma więcej pokoi.
Mm. Wydaje się tanio, ale jakiś tu trik musi być, bo taka cena obecnie na Teneryfie to naprawdę y, gdzieś tu musi być jakiś kruczek.
Mhm. Znaczy mi się wydaje, że to jest normalna cena w tej okolicy, bo El, El Fraile jest ogólnie tanią okolicą.
Tak, z jednej strony tak, ale jeszcze może coś być innego.
Tak, może być to, że jest tam wynajmujący, który ma jakąś starą umowę i na przykład wedle tej umowy płaci, nie wiem, dwieście euro za wynajem czy trzysta wedle starego prawa, bo ta, tacy ludzie jeszcze są.
Mm. Tak, na przykład takie ceny. Mhm. Tak.
Tak, i w takich sytuacjach usłyszeliśmy od, znajo- od znajomego agenta i problem polega na tym, że jeśli oni zrezygnują z tej umowy, często też nie można ich usunąć, bo o takiej sytuacji nam opowiadał.
Mhm. Tak.
I też wedle tego starego prawa, na mocy którego mają niektórzy podpisane te umowy, nie można im za bardzo podwyższyć tego czynszu. Więc może to nie być właśnie taka świetna inwestycja, jak się wydaje, ale mówię, to już trzeba zbadać indywidualnie, jeśli mają bieżącą umowę, jeśli płacą normalny czynsz i macie wpływ na przykład na to, czy wypowiecie im tą umowę i sami zajmiecie mieszkanie, no to w porządku, to uważam, że okej. Ale trzeba to zdecydowanie bardzo, bardzo dobrze sprawdzić.
Mhm. Kolejna kategoria, o panie, co tak drogo, czyli dom na wsi po babci, niedaleko od tego miejsca, gdzie obecnie mieszkamy, no ale zobaczcie, jaki jest standard i jaka jest cena.
To, to jest dowód na to, że próbują właśnie sprzedawać byle co za cenę, jakby to było zrobione i gotowe do zamieszkania. Dom w fajnej okolicy w sumie, w której bym nie pogardził coś kupić, no ale zobaczcie, jak to wygląda. To jest wszystko.
Czy to jest fajna okolica dla Ciebie, wiesz, bo Ty już tu mieszkasz.
Tak, no blisko od lotniska i tak dalej.
<laughs>
No ja tu lubię taką wioskę właśnie. Ale tu jest masakra, to jest typu po babci, po pradziadku, czy jak to nazwać. Wszystko do wypierdzielenia, wszystko do zrobienia, podłogi jakieś przedwojenne w ogóle.
Mm, generalny remont.
No masakra, ani działka nie jest zrobiona, ani nic, za te pieniądze to panie, daj pan spokój, że tak powiem.
Kolejna kategoria pod tytułem hit hitów, czyli ktoś na zadupiu próbuje sprzedać dom za co najmniej dwa razy więcej niż w rzeczywistości powinien za to skasować.
No myślę,